Krok szósty. No co, masz jakieś ulubionych, ulubione piosenki, ulubionych wykonawców? Um, może masz jakiś uh, favorite show, jakieś hobby. To jest też siódmy krok. Jedziesz z koksem. Jedziesz z koksem. Rób, rób sobie, jeżeli lubisz jakieś piosenki, jakiegoś piosenkarza, dajesz karaoke. Świetne do nauczenia się, jak wymawiać słowa. Karaoke, słuchanie muzyków przede wszystkim, a potem śpiewanie tego. To jest super do wysłuchania się, osłuchania się z, jak, z wymową słów, zdań, zwrotów. Świetne. Używasz tego? No i dobra, a co jeżeli, czy lubicie oglądać filmy? Czy macie jakieś takie seriale, filmy, um, do których wracacie? Powiedzcie mi, napiszcie, czy macie seriale lub filmy, do których lubicie wracać? Ja mam taki, ja uwielbiam oglądać The Big Bang Theory. The Big Bang Theory. Uwielbiam. Po prostu oglądałam tę serię już chyba z trzydzieści razy. <laughs> And I keep going and going and going and going. Więc teraz tak, jeżeli ty masz serial albo jakiś film, do którego lubisz wracać, który lubisz sobie obejrzeć od czasu do czasu, masz zakaz od dzisiaj oglądać go w języku polskim. Ty już znasz ten film, prawdopodobnie Inside Out, czyli na wylot. Nie ma potrzeby, żebyś ty teraz oglądał to znowu po polsku. Teraz zacznij go oglądać po angielsku i zaczniesz łapać zwroty, które ty już i tak znasz po polsku. Więc ja polecam, wszystko, co już masz ogarnięte po polsku, wrzucaj teraz już po angielsku i tylko po angielsku. I to bez napisów. Jeżeli znasz film, serial po polsku już, to bez napisów, tylko audio po angielsku. Nie ma potrzeby napisów, bo to masz się osłuchać z językiem. Natomiast jeżeli oglądasz coś nowego, okay, coś nowego, to z napisami. Napisy używaj. Ja uważam, że jest okej, bo tak to się człowiek tylko frustruje, że nie rozumie, nie? Frustruje się, że nie rozumiesz tego, straciłeś godziny na oglądanie czegoś, bo chcesz się nauczyć języka, a nic nie zrozumiałeś, to jest bez sensu.